Tomi Cafe, oficjalny partner telewizji klubowej.
Na początek gratuluję drużynie Podbeskidzia wygranej i, i trenerowi. Natomiast z mojej perspektywy myślę, że nasza gra wyglądała całkiem nieźle. Oczywiście zespół Podbeskidzia był faworytem tego spotkania, stąd nasz sposób gry taki, a nie inny, ale do momentu stracenia pierwszej bramki nic nie wskazywało na to, że, że ten mecz przegramy. Potem niestety szybko straciliśmy bramkę na dwa zero i, i było ciężko tę stratę odrobić. Natomiast w przebiegu całego spotkania myślę, że stworzyliśmy wbrew pozorom więcej sytuacji niż zespół Podbeskidzia i grając z takim zespołem jeszcze na wyjeździe musimy przynajmniej jedną z nich wykorzystać. Był taki moment jeszcze zaraz po stracie bramki na dwa do zera, gdzie Artur Siemaszko miał bardzo dobrą sytuację, gdzie mogliśmy się pokusić bramkę kontaktową i, i, i powalczyć jeszcze przynajmniej o remis, natomiast tak się nie stało. Natomiast wrócę jeszcze do jednej sytuacji z pierwszej połowy. Wiadomo, że to jest na gorąco, ale z mojej perspektywy również wydawało mi się, że w pierwszej połowie mieliśmy ewidentny rzut karny na Szymonie Sobczaku i, i być może przy obecnej dyspozycji Podbeskidzia, która dzisiaj nie była, myślę, zbyt, zbyt wysoka, strzelając bramkę na jeden do zera, ten mecz mógłby się zakończyć zupełnie innym rezultatem.
Gratulacje dla mojej drużyny, dla całego sztabu, dla wszystkich e, za zwycięstwo. E, no bo wiemy, że w ostatnim czasie trzy mecze remisowaliśmy. Mieliśmy bardzo duży niedosyt. Tak widać było na zajęciach treningowych u zawodników taką złość sportową. Mówiłem po meczach w, w każdym z tych przypadków, że sport, sportowa złość jest w nas, chęć wygrania meczu i naprawdę, no tak jak chciałbym powiedzieć, no trener jest jakby, e, trener jest uzależniony od piłkarzy, jak oni funkcjonują i do tego później można dorobić jakąś yy, odpowiedź. No i dzisiaj naprawdę jestem bardzo zadowolony z moich piłkarzy. Zrobili naprawdę kawał dobrej pracy w trudnym meczu. Wiemy, że Stomil Olsztyn gra po zmianie trenera e, specyficzną piłkę, taką trzy cztery trzy plus bramkarz, a w obronie pięć cztery jeden i wiedzieliśmy, że ma bardzo dobre przejście do szybkiego ataku, do kontry. E, widzimy, że większość zespołów z nami tak chce grać i tak gra. Kiedy jesteśmy dobrze zorganizowani i kiedy każdy wykonuje swoją pracę, od Martina Polaczka po środkowego napastnika, e, czyli od bramkarza po napastnika, to jest wszystko dobrze. Oczywiście można zawsze mówić, czy błędy się zdarzają. Tak, zdarzają się, piłka to jest gra błędów, ale e, całokształt się liczy i dzisiaj naprawdę jestem bardzo zadowolony z tego, jak, jak zawodnicy pracowali, jak konsekwentnie dążyli do, do, do zdobycia tej bramki, ile pracy wykonywali, e, ile musieliśmy pracy wykonać w takim dojściu do, do, do Sobczaka, który dobrze utrzymywał się przy piłkę, zgrywał te piłki i na pewno dużo problemów przy, stworzy, przystworzył obrońcom. Nie była to łatwa praca dla Osyry i dla Komora. Wspomagani byli przez Figiela, ale na pewno, na pewno ciężkie zadanie. Wybroniliśmy się z tego, nie straciliśmy żadnej bramki i to jest dla nas bardzo istotne. Zdobyliśmy dwie bramki i tak jak mówię, całokształt jest dla nas bardzo istotny. Bardzo mądra gra po zdobyciu bramki.
Bardzo dobre zmiany, które zrobiliśmy, i Mateusz Sopoćko, i Michał Żuchowski, i Marko Roginicz pokazali, że mamy bardzo wartościowych zawodników, że jesteśmy wszyscy razem skoncentrowani na tym, co mamy robić i każdy, kto wchodzi na boisko, daje dużo drużynie w takich ważnych, ważnych momentach. To jest bardzo budujące i tak jak powiedziałem, trener, trener jest zależny od swoich piłkarzy. Ja cieszę się, że dzisiaj byłem zależny od moich piłkarzy, bo zrobili świetną pracę, wygraliśmy mecz, zasłużenie. Spoglądałem przed chwilą na statystyki, one były dla nas dobre i pokazują, że graliśmy swoją piłkę, długo utrzymywaliśmy się przy piłce, konstruowaliśmy ataki, staraliśmy się przyspieszyć, ale tak jak mówię, doceniam klasę rywala, bo naprawdę bardzo dobrze zorganizowany Stomil Olsztyn, który naprawdę te, te dwie linie, które postawił, pięciu i czterech, naprawdę nie było łatwo się przedostać. Widać na pewno bardzo dobrą pracę tutaj trenera Majewskiego, który ma pomysł na ten zespół i my mieliśmy oczywiście swój pomysł i wiedzieliśmy, jak mamy, jakimi środkami mamy rozmontować tą linię obrony, ale nie szło łatwo i tutaj na pewno trzeba sobie powiedzieć, że nie szło, nie szło to łatwo, ale konsekwencja mojego zespołu, dążenie, te realizacja tych założeń taktycznych, tego planu na mecz była naprawdę bardzo dobra i wiedzieliśmy, w przerwie powtarzaliśmy sobie, a nawet zawodnicy sami mówili, że to jest po prostu mecz, w którym jak zdobędziemy bramkę i możemy ją zdobyć nawet w dziewięćdziesiątej drugiej minucie, to wygramy mecz. Dlatego brawo, cieszy mnie świadomość zespołu, cieszy mnie to, że po prostu dobrze pracują i dobrze wykonują swoją pracę, a przede wszystkim nie zrażają się tym, że po trzech remisach, że nie spuścili głowy, czy nie, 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 nie wzięli do głowy, że coś jest nie tak, bo wiemy, że w tych meczach w różnych okolicznościach, w róż, z różnym skutkiem graliśmy, z różnymi takimi, w różnych okolicznościach, to kończyliśmy w dziesiątkę, to gdzieś tam różne pomyłki, które się zdarzały, no po prostu nie było to łatwe dla nas, ale zespół wiedział, co robi, wie, jak trenuje, wie, jak pracujemy na, na zajęciach treningowych, wie, jak do tego wszyscy podchodzimy i to jest właśnie ta nagroda za tą ciężką pracę i tak to musi wyglądać i naprawdę jestem bardzo zadowolony i chciałbym, żeby mój zespół umiał się cieszyć właśnie po takich zwycięstwach, doceniać i za chwilę zejść na ziemię i rozpoczynać dalszą pracę do kolejnego meczu wyjazdowego w Bełchatowie. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję, panie trenerze. Otrzymałem pytanie od e, Przemysława Drewniaka z Dziennika Zachodniego. Pytanie dotyczy dwóch nieobecnych w dzisiejszym meczu, mianowicie Filipa Modelskiego i Dmytro Baszlaja. Pytanie.
No tak, nie ma Filipa z nami ze względu na uraz barku, który, który, który do, którego doznał. Jest już po zabiegu i, i, i liczę, że jak najszybciej będzie w stanie do nas wrócić do drużyny i pomóc, i będzie mógł pomagać drużynie. A z kolei Dima no ma taki uraz, który spuszczą Doznał, no, niby nic poważnego, ale jednak bolesna, bolesna taka przypadłość i, i tutaj nie ryzykowaliśmy. Dima podjął bardzo męską decyzję, powiedział, że już w meczu w Tychach nie czuł się na sto procent, tylko na tam powiedzmy na dziewięćdziesiąt, osiemdziesiąt pięć, dziewięćdziesiąt procent, ale tak bardzo chciał pomóc drużynie. I dzisiaj powiedział, że są zdrowi zawodnicy, są gotowi, tak jak Osa, tak jak Alek i, i oni po prostu weszli do grania i, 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 i pokazali dzisiaj, że y, grają skutecznie, y, nie straciliśmy bramki i, i to jest jakby taka mądrość znowu płynie od piłkarzy, że są świadomi tego, że nie na siłę chce grać, tylko żeby grać, tylko nie myśli o sobie piłkarz, tylko myśli o drużynie. I tutaj na pewno to jest budujące i mówię, no, no jest, jestem bardzo zadowolony, że takich ludzi mam, którzy są tak odpowiedzialni i tak tak świadomi, a co za tym idzie, szanują siebie, swoją pracę, bo to pokazuje, że są pewni, że ja nie jestem na sto procent gotowy, ale jest kolega, który wchodzi i robi pracę tak samo dobrze jak ja. Także z tego się bardzo cieszę i, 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 i to, to na pewno jest dla mnie mm, bardzo ważne. No i tak to wygląda z nieobecnymi.